Witajcie widzowie Motopasji Kamila, najbardziej niepoważnego kanału motoryzacyjnego na polskim YouTube. I pozwoliłem sobie po raz kolejny zapożyczyć ten wstęp od Tylera Hoovera z kanału Hoovie's Garage, dlatego że podobnie jak Tyler dokonałem kolejnego niepoważnego zakupu kolejnego samochodu. Ale zanim Wam go przedstawię, zróbmy sobie mały update tego, jakimi w ogóle w tym momencie dysponujemy z żoną samochodami. No to zacznijmy od auta, które stoi za mną. Za mną stoi Toyota Yaris z dwa tysiące piątego roku jeden zero, jeden z ostatnich wypustów pierwszej generacji Yarisa i to jest mój daily driver. Ja tym samochodem jeżdżę na co dzień do pracy. Jest ekonomiczny, nie psuje się, ma udokumentowany niewielki przebieg i jest w zasadzie, można powiedzieć, w naszej rodzinie od nowości. Ale jak pamiętacie, mieliśmy jeszcze drugiego Yarisa, czerwonego z czarnym dachem, którego niedawno Wam przedstawiałem, podsumowując dwa lata eksploatacji tego samochodu. Tutaj Wam wyskakuje link. No i ten samochód był do sprzedania. Tydzień temu został sprzedany, zatem już go w naszej stajni domowej, można powiedzieć, nie ma. Został tylko ten, a zajmuje on miejsce w moim blaszanym garażu, w garażu, w którym stały dwa zabytkowe Mercedesy. Tych dwóch Mercedesów już nie ma, jest tylko ten jeden Mercedes, który przeniósł się teraz do prawego garażu. Łatwiej mi jest po prostu wjeżdżać i wyjeżdżać daily driverem do tego garażu niż do tego, w związku z czym tutaj teraz stoi sto piętnaście, czyli mój Mercedes dwieście dwadzieścia D z siedemdziesiątego czwartego roku, z oryginalnym przebiegiem dziewięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, nigdy nie restaurowany, nigdy nie remontowany, oryginalny stan. Takie auta są doprawdy rzadkością, a mnie się właśnie takie udało zdobyć, dlatego no decyzja była niestety jedyna. Sprzedałem moje ukochane niebieskie W sto dwadzieścia trzy Coupe, które przez siedemnaście i pół roku miałem w garażu, któremu zrobiłem generalny remont. Samochód, który wiązał się z bardzo dużą ilością emocji, z bardzo dużą ilością wydarzeń, z bardzo dużą ilością czasu, który przy nim spędziłem, pieniędzy, którego na niego wydałem. No i jak popatrzycie, no to parę samochodów tutaj jest już, oczywiście jest to dosyć dalece nieuzupełniane przeze mnie, no, a słońce sprawiło, że część z tych zdjęć jest w ogóle krzywo, bo się po prostu klej pod nimi porozpływał. Becz-, Beczunia, jak widzicie, jest piątym autem, które miałem. Wcześniej był jeszcze przez kilka miesięcy Garbus z sześćdziesiątego czwartego roku. To było troszeczkę nieporozumienie w tamtym momencie, taki samochód akurat się trafił. Natomiast w tym momencie został mi tylko jeden zabytkowy Mercedes i myślę, że długo będzie to jedyny mój klasyk, dlatego że dopóki się pracuje, dopóki się wychowuje trójkę dzieci, więcej samochodów, które służą tak naprawdę tylko dla dawania przyjemności, nie ma większego sensu, dlatego że tym nie da się jeździć na co dzień, jest za wolne. Tym nie da się jeździć na co dzień też dlatego, że szkoda go po prostu eksploatować w takich zwyczajnych drogowych warunkach, w deszczu. Już nie mówię o zimie, zimy to ten samochód nie widział od, podejrzewam, ponad trzydziestu lat i przy mnie na pewno nie zobaczy.
A myślę, że będzie u mnie jeszcze długo. No więc został nam Yaris jeden, został nam jeden Mercedes i została nam ProAce Toyota, ProAce, czyli Citroen Berlingo de facto z logo Toyoty. Tego samochodu teraz nie mam przy sobie, bo jest właśnie na naprawie gwarancyjnej, była jakaś tam akcja, wezwano nas w ramach tego, że jest gwarancja i samochód pewnie niedługo do nas wróci. Natomiast jest to samochód, który będziemy sprzedawać. Będziemy go sprzedawać dlatego, że to auto kompletnie nie przypadło do gustu mojej małżonce, dla której miało być daily driverem i które kupiliśmy po to, żeby zmieścić trzy foteliki obok siebie, a ponieważ no, nie spełnia tego, czego moja żona oczekuje od samochodu, w sumie ciężko powiedzieć, po prostu jej nie pasuje, więc będzie niedługo też pewnie do sprzedania, ale czeka tego samochodu jeszcze przynajmniej nagranie dwóch testów, dwóch filmów, w których się pojawi. No i w związku z tym, że ProAce jest po prostu nieodpowiednim samochodem dla mojej żony, kupiliśmy kolejny samochód. I oto i ona, Fiat Multipla. Fiat Multipla pierwszej generacji, dokładnie taki samochód, jaki mi się zawsze marzył. Pamiętam, kiedy ten samochód został przedstawiony, on mi się od razu spodobał i kiedy w dziewięćdziesiątym ósmym roku trafił do salonów, bardzo chciałem, żeby moi rodzice kupili ten samochód. Wówczas kupiliśmy Kangura, bo był po prostu korzystniejszy finansowo, ale do Multipli zarówno mój ojciec, jak i ja wracaliśmy kilkukrotnie. Dla mnie jest to trzecie podejście do zakupu Multipli, do trzech razy sztuka w końcu udane i mam Multiple z rocznika dwa tysiące trzeciego, zatem tego możliwie najlepszego. Od dwa tysiące czwartego szła już ta, która przód ma od Fiata Idei i ma zniwelowany ten próg pod szybą, czyli jest takim zwykłym, bezpłciowym, sześcioosobowym vanem. Ta ma jeszcze ten klasyczny wygląd dwubryłowego nadwozia z kompaktowym dołem i nałożoną od góry szklarnią. A co najważniejsze, jest to taka seria jeden i pół, bo mamy już nowe logo Fiata, poprawione nieco zawieszenie, mocniejszy silnik i kilka zmian we wnętrzu. No to przejdźmy do szczegółów, zaczynając oczywiście od tych charakterystycznych sześciu lamp. U dołu mamy światła przeciwmgłowe przednie, tutaj mamy światła pozycyjne i światła mijania. U góry na podszybiu światła drogowe. To jest bardzo mądrze zrobione, że te światła są tak wysoko, bo dzięki temu one oświetlają po prostu drogę lepiej, nie są tak podatne na gubienie strugi światła, zwłaszcza tak jak w samochodach typu Mazda, gdzie lampy są bardzo nisko, gdzie jak przejeżdżamy przez wzniesienie, to ten stru-, stru-, ta struga światła po prostu jest ucinana przez to wzniesienie, nie wiemy, co jest za nim. Wysoko posadowione światła, jeden duży plus. Kolejny duży plus, no to sześć osób i zacznijmy właśnie może od tego środka, bo to będzie ten mniej kontrowersyjny segment tego naszego prezentowania tego samochodu. Mamy sześć siedzeń. Siedzenia są w takim czerwono, czerwono granatowym kolorze. Dominacja jest tej czerwieni, zwłaszcza w tej części przedniej. Siedzenia są koszmarnie brudne, dlatego że ten samochód większość swojego życia dość intensywnie pracował. Podobnie jak brudna jest cała reszta tego wnętrza. Ten samochód czeka oczywiście pranie, to jest jedna z podstawowych rzeczy, które muszę w nim zrobić. Na razie mam go dwa tygodnie, nie miałem jeszcze okazji nic przy nim zrobić, dosłownie nic, bo jak widzicie na podłodze jest bądź ile dywaników, każdy z innej parafii, to też muszę uporządkować, żeby po prostu zacząć tym autem normalnie jeździć. Co jest istotne, ale to wsiądę sobie od tyłu i wam to wszystko opowiem.
Jest to bardzo bogata wersja, bo mamy tutaj automatyczną klimatyzację, co bardzo ważne, sprawną automatyczną klimatyzację. Obok jest radio. Radio jest nieoryginalne, ale kupił je poprzedni właściciel po to, żeby móc sobie sparować z nim telefon i rozmawiać po prostu bez stresu o mandat. Ja tego radia najprawdopodobniej pozbędę się, bo będę chciał tutaj w ogóle założyć jakieś fajne audio. Nigdy w życiu nie zakładałem do samochodu innego niż seryjne audio, a Multipla jako taki mój project car chyba będzie tym pierwszym. Jak widzicie, deska rozdzielcza nie jest w kolorze tapicerki, to mnie troszeczkę zaskoczyło, myślałem, że ona jest szara materiałowa, tymczasem ona jest po prostu taka z gumoplastiku. Ale jak już mówimy o gumoplastikach, kojarzycie na pewno, że w multiplach dosłownie wszystkie plastiki się rozłażą i rozpadają. Tutaj nie ma tego problemu, przynajmniej na razie. Cały ten środkowy element jest w całkiem ładnym stanie. Przełączniki, daszek zegarów, to się nie rozłazi. Jedyne co, to uchwyt na kubek i te duże segmenty na boczkach drzwiowych zostały przez poprzedniego właściciela moim zdaniem brzydko polakierowane na czarno i to na pewno jest kolejna rzecz, która w tym samochodzie się zmieni. Ja te czarne elementy zdemontuję, przemaluję je, zmatowię je, przemaluję je na szaro, tak żeby to wszystko było w takim kolorze jak oryginalnie, oczywiście na jakiś satynowy, matowy kolor szary. Kolejna rzecz, którą będę chciał zrobić, to będę chciał obszyć skórą kierownicę. Nie będzie to zrobione tak jak oryginał, nie będę chciał kupować oryginalnej kierownicy, tą po prostu obszyję skórą, ale nie będę tego robił w jakiś badziewny sposób z Allegro, tylko po prostu zawiozę ją do tapicera. Wszystko po kolei, wszystko powolutku. Powolutku też będzie trzeba zlikwidować dziurki, których w desce rozdzielczej jest kilka. Spróbuję je podgrzać delikatnie opalarką, może wtedy uda się je zacisnąć, tak żeby tak bardzo się nie rzucały w oczy, a jak zostaną, to pomyślę nad zamontowaniem w tym miejscu uchwytu na telefon, żeby przez kierownicę po prostu widzieć na przykład nawigację, kiedy będę tym samochodem jechał. Z ciekawostek, które od razu warto odnotować, tutaj mamy bądzile schowków, pod tym schowkiem jest skrzynka z bezpiecznikami, tutaj jest następny schowek, w nim jest akurat instrukcja obsługi. Tutaj mamy pod nogami pasażera półeczkę, ten uchwyt na kubki, bardzo dużą popielniczkę, to jeszcze te czasy, kiedy popielniczki były wyposażeniem obowiązkowym. Daszek przeciwsłoneczny, a w nim schowek na okulary. Drugi daszek przeciwsłoneczny, a w nim schowek na dziesięć par okularów, chociaż mamy tylko sześciu pasażerów. Po środku czujniki od automatycznej klimatyzacji, podwójna lampka i... O, teraz widać, regulacja lusterek wraz z ich elektrycznym składaniem, które działa. W tym aucie w ogóle wszystko działa, to jest też niesamowite. dziewiętnastoletni Fiat, w którym wszystko działa, w którym nic nie jest połamane, wszystkie nawiewy, wszystkie krateczki, to wszystko chodzi tak, jak fabrycznie miało być. I to jest jeden z czynników, które przekonały mnie do zakupu akurat tego egzemplarza.
Ponieważ, czego możecie nie wiedzieć, Fiat Multipla pierwszej generacji to wymierający gatunek. Tych samochodów jest coraz mniej w ogłoszeniach, jednocześnie jak jest ich kilkanaście, to naprawdę dużo, w tym połowa albo lepiej to są auta już te po liftingu, te brzydsze, te zwyczajne, te, które niczym się nie wyróżniają poza sześcioma miejscami w środku. No właśnie, wracajmy do tych sześciu miejsc w środku. Środkowe siedzenie kładzie się i wtedy stanowi stolik pomiędzy tymi dwoma głównymi siedzeniami przednimi. Tył tapicerki też jest tak wykończony właśnie tak nietypowo, bo mamy tutaj taki, no, sky, coś a la gumę sky, są jakieś tam kieszonki, reszta jest z takiego materiału, który podobnie jak w innych Fiatach z tego okresu, no nie grzeszy jakąś szczególnie dużą grubością. On jest dość poprzecierany, on już nie jest najświeższy, nie jest najlepszy, co zresztą widać po kontraście właśnie tych siedzeń z siedzeniami przednimi. Jakby ktoś z Was miał siedzenia do Multipli z takim wzorem tapicerki tylne, to chętnie odkupię, żeby sobie po prostu przeszyć te przednie. Tylne siedzenia wszystkie trzy są wyjmowane i wtedy dostajemy ogromną przestrzeń ładunkową. Pokażę Wam to oczywiście w osobnym teście, a na razie skupimy się na szczegółach takich jak dwie kolejne lampki sufitowe, lampki, które są z Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć między innymi, bo one w różnych fiatowskich produktach się pojawiały. Te trzy lampki, tamta z przodu i te dwie, pozwalają naprawdę dobrze rozświetlić w nocy to wnętrze. Ja tu na pewno założę jeszcze żarówki LEDowe, żeby było jeszcze jaśniej. Z tyłu, jak widzicie, też ten boczek jest pomalowany, ten uchwyt jest pomalowany na czarno. No i znowu widać wszędzie ten brud. Ten samochód jest strasznie brudny. On po prostu pracował prawie całe swoje życie. Na szczęście oryginalny przebieg dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów na tą chwilę jest udokumentowany. Popielniczka na szczęście nie była palona. Tak prawdę mówiąc, odkrywam trochę ten samochód z wami, bo do tej pory przez te kilka dni jeździła nim moja małżonka. Ja za bardzo nie miałem czasu jeszcze się mu bliżej przyjrzeć i stwierdziłem, że zrobię to razem z wami. O, popatrzcie, kolejny element. Te klamki, one się rozpadają po prostu z wiekiem, a ta multipla ma je w całkiem niezłym stanie. Ta jest najgorsza, tutaj delikatnie od góry już się rozłazi, ale to też nie jest problem, bo tą klamkę można kupić nową za osiemdziesiąt złotych, co zapewne w przypadku tej jednej kiedyś zrobię. Otwieranie bagażnika już nie jest na cięgnie, tak jak w przedliftach, tylko już tutaj jest guziczek i z tyłu mamy też tutaj uchwyt. Zobaczymy go, zobaczymy go. O, tutaj. On niestety jest trochę uszkodzony, w związku z czym będę musiał też rozebrać tylną klapę, żeby sobie z tym poradzić. W tej chwili na środku jest fotelik dla mojego średniego dziecka, ale tak widzicie, tutaj też mamy stolik, więc ten środkowy fotel też możemy położyć i wtedy czworo pasażerów ma po prostu dwa stoliki dla siebie do używania. Bagażnik czterystulitrowy, aczkolwiek wydaje się być większy, dlatego że ten samochód jest po prostu bardzo szeroki. No ale bagażnik wydaje się być większy, dlatego że nie ma w ogóle progu, progu załadunkowego, on jest rozległy, ale nie jest w ogóle głęboki. A nie jest głęboki też dlatego, że tutaj, jak widzicie, jest śruba. Śruba, którą jak się opuści, e, którą jak się przekręci, to opuścimy sobie koło zapasowe, które jest pod spodem, tak jak to typowo w tamtych czasach we fiatowskich produktach było. Aha, mamy jeszcze czujniki parkowania, z których któryś jest uszkodzony, też będę musiał do tego dojść. Mamy hak. No i w bagażniku mamy jeszcze jedno źródełko światła, które nie świeci, więc trzeba będzie wymienić żarówkę. Mamy gniazdo dwunastowoltowe, dosyć łatwy dostęp do lamp. Z tej strony jest dodatkowe też miejsce, taka forma skrytki. Wszystko to Wam pokażę oczywiście w osobnym filmie. Na razie tylko taka pierwsza prezentacja. Tutaj mamy pęknięty ten tył. To jest już troszeczkę większy problem tych plastików. Nie ma zbyt wiele, one są często uszkodzone, no ale też, też trzeba będzie jakoś ten problem rozwiązać. Trzeba będzie też na pewno przyjrzeć się bliżej lampom. Jak widzicie, są troszeczkę zmatowiałe. Zresztą cały lakier tego samochodu jest koszmarnie zmatowiały. Prawdę mówiąc, chyba nigdy nie miałem samochodu z lakierem w tak okropnym stanie. Ale wszystko powolutku, do wszystkiego dojdziemy. Napisy wyblakłe, ten jest w ogóle osadzony na chyba kleju do szyb. Będzie problem, żeby go zdjąć, żeby go wywalić, bo w ogóle na pewno napisy przyjdą tutaj zupełnie nowe z Fiata, tak żeby to wyglądało jak należy. O, tu jest jeszcze ciekawostka. Multipla Klub Polska. Jest coś takiego, zrzeszają się tam ludzie, spotykają się nawet minimum raz do roku i my pewnie też dołączymy do któregoś takiego spotkania, z czego powstanie oczywiście osobny vlog. A teraz, żeby jeszcze przyjrzeć się z zewnątrz temu samochodowi, no to popatrzcie na wszystkie takie detale. Zacznijmy chociażby od lusterek, które są dwudzielne, niemal jak w jakimś busie. I ta dolna część naprawdę jest przydatna, tutaj niestety jest troszeczkę obłupana. Nie wiem, czy samo to dolne lusterko jest do dostania, jeśli jest, to na pewno sobie je kupię, żeby je wymienić. Lusterko jest przymocowane do takiej osobnej trójkątnej szybki. Szybki, która jest wykonana z takiego pleksji. Wydaje mi się, że to jest chyba podobny materiał jak reflektory, więc jak będę, chociaż to nawet nie wiem, czy nie są jeszcze szklane, ale to jest coś takiego jak te nowsze, nowszego typu reflektory, jak chociażby w moim Yarisie. No i właśnie jak będę polerował reflektory w Yarisie, co też mnie czeka, to przepoleruję te szybki i pewnie odzyskają troszeczkę przejrzystości, bo niestety na tą chwilę równie dobrze mogłyby być zaklejone na czarno, bo niewiele przez nie widać z pozycji kierowcy. Przyjrzyjmy się jeszcze samemu kształtowi nadwozia tego samochodu. Oczywiście wszyscy znają ten próg, wszyscy kojarzą tą akwarium, to akwarium położone na górę zwykłego kompaktu. No a tak to wygląda z zewnątrz. Pierwsze, co się rzuca od razu w oczy, to to, że mamy inne felgi z przodu, inne felgi z tyłu. Nie wiem, jaka jest dokładnie historia tych felg, natomiast z tyłu są to ozety, ozety, które są w całkiem niezłym stanie i wprawdzie są to zaledwie piętnastki, ale te felgi kosztują tysiąc dwieście złotych za sztukę.
Ja nie wiem, kto kupił dwie, albo ewentualnie prawdopodobnie pewnie ktoś rozwalił dwie, a dwie sprzedał, no i poprzedni właściciel tego auta po prostu je kupił. Podobnie jak kupił pewnie też dwie, bo dwie były rozwalone. B B S-y by Pininfarina, a właściwie Pininfarina by B B S. A ja jestem w sytuacji, w której potrzebuję albo dwie takie felgi, albo dwie takie w przyzwoitych pieniądzach. Jeśli ktoś z Was ma takie felgi, dajcie znać, chętnie odkupię, no bo wygląda to głupio, kiedy samochód ma dwa różne koła. Oczywiście wszystko jest zgodnie z przepisami. Na osi napędowej mamy jeden wzór, na osi ciągnią-, ciągnącej się za autem mamy drugi wzór. Tutaj nie ma żadnej nieścisłości z przepisami. Opony są zresztą takie same w, też na poszczególnych osiach, więc tu nie ma żadnego problemu. Napędu na cztery koła nie ma, więc konieczności posiadania czterech identycznych opon również. Jak już powiedziałem o tym, że mamy dość brzydki lakier, no to samo nadwozie też nie jest idealne, bo jest cały szereg takich lekko skorodowanych punkcików, jak tutaj na krawędzi, gdzieś tam jest pęknięta listwa progowa, rysy widoczne, tutaj jest wgniecenie, z tyłu tutaj z tej strony też gdzieś już ruda się pojawia, trzeba będzie zdjąć ten zderzak, z niego też złazi lakier, też to trzeba będzie wszystko poprawić. Wszystko to zrobię, wszystko to są rzeczy, które w ramach po prostu doprowadzenia tego samochodu do takiego przyjemnego wizualnie stanu będę chciał zrobić. Najważniejsze jest to, że poza właśnie takimi drobiazgami jak tutaj, ten samochód mechanicznie jest sprawny, jest doskonale mechanicznie udokumentowany i jest nieskorodowany. Nie wiem, na ile będzie to widać w aparacie, ale popatrzcie sobie na podłogę tego samochodu, tutaj te podłużnice, cała ta, cały ten spód jest w naprawdę niezłym stanie. Tutaj jest bardzo mało powierzchownej, w zasadzie tylko korozji. To wszystko oczywiście też będę systematycznie czyścił, usuwał, poprawiał, żeby mieć z tego samochodu frajdę, żeby cieszyć się wymarzoną, wyczekaną, uszukaną multiplą. Powiedzcie, co wy sądzicie na temat tego samochodu, czy jesteście w grupie, która wrzuca ten samochód razem z Yarisem Verso, razem z Pontiaciem Aztekiem do worka z najbrzydszymi samochodami w historii motoryzacji, czy tak jak ja rozumiecie urok tego auta, które wygląda jak delfin i podzielacie mój entuzjazm. Oczywiście z postępu prac nad tym samochodem będę tworzył osobne vlogi, a na razie to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu. No i dzięki za oglądanie.